Arkadiusz Janiczek ukrywał rozstanie. Aktor od lat próbuje odzyskać rodzinę. Arkadiusz Janiczek to aktor filmowy i teatralny, znany z wielu polskich seriali i filmów. Prywatnie był mężem Anny i ojcem dwóch córek. O małżeństwie opowiadał w samych superlatywach. Informacja o tym, że jego żona wzniosła pozew o rozwód, była szokiem. Od rozstania minęło już kilka lat, a gwiazdor nadal wierzy, że znowu będą szczęśliwą rodziną. Pochodzący z Opola Arkadiusz Janiczek już od prawie trzydziestu lat rozwija aktorską karierę. Na dużym ekranie zadebiutował rolą szeregowego Marchewki w filmie Autoportret z kochanką, gdzie zagrał między innymi z Katarzyną Figurą. Największym filmowym sukcesem Arkadiusza Janiczka jest głośny i wielokrotnie nagradzany film Plac Zbawiciela, w którym nie tylko zagrał jedną z głównych ról, obok Jowity Budnik i Ewy Wencel, ale był również współtwórcą scenariusza. Telewizyjną popularność Arkadiusz Janiczek zawdzięcza roli posterunkowego Marciniaka Rudego w telenoweli Złotopolscy. Na małym ekranie występował w wielu serialach, między innymi w Barwach Szczęścia, Czasie Honoru, Na dobre i na złe, Stuleciu Winnych, Leśniczówce, a ostatnio w Koronie Królów. Przez prawie dwadzieścia lat szedł przez życie u boku żony, Anny. Para doczekała się dwóch córek. Długo uchodzili za zgodne małżeństwo. Aktor starał się chronić prywatność swoich bliskich. Zdarzało mu się jednak opowiadać o rodzinie. O żonie i córkach zawsze mówił w samych superlatywach. Tak też było w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdy w wywiadach określał swoje małżeństwo jako szczęśliwe. Chętnie mówił o dekalogu, który jest mu drogowskazem, podkreślał, że jest spełnionym mężem oraz ojcem dwóch córek. Arkadiusz Janiczek wierzy, że odzyska rodzinę. Chyba nikt nie spodziewał się, że w związku aktora nie dzieje się dobrze. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku gruchnęła wieść o rozstaniu małżonków. Anna miała wyprowadzić się z ich domu razem z córkami. Co więcej, pozew rozwodowy złożyła w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W rozmowie z Pudelkiem powiedziała, że była zmuszona wyprowadzić się ze swojego domu wraz z córkami. Arkadiusz Janiczek wierzy, że odzyska rodzinę.
Chyba nikt nie spodziewał się, że w związku aktora nie dzieje się dobrze. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku gruchnęła wieść o rozstaniu małżonków. Anna miała wyprowadzić się z ich domu razem z córkami. Co więcej, pozew rozwodowy złożyła w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W rozmowie z Pudelkiem powiedziała, że była zmuszona wyprowadzić się ze swojego domu wraz z córkami. Jej słowa rzucały zupełnie inne światło na dotychczasowe wypowiedzi jej męża. Kobieta, która do tamtej pory unikała kontaktów z mediami, postanowiła przerwać milczenie, bo miała dość publikacji na temat jej rzekomo szczęśliwego małżeństwa, którego rozstanie jej mąż w mediach ukrywa. Nie podobało jej się również to, jak chętnie opowiada o córkach, z którymi praktycznie nie utrzymuje kontaktu. Muszę to jasno podkreślić, ten rozwód dojdzie do skutku. To jest nieuniknione. Warto zaznaczyć, że te jego wywiady, w których kreuje pozory szczęścia, to tylko bzdury. On nadal udziela wywiadów, w których twierdzi, że nasze małżeństwo jest w doskonałej kondycji, że jesteśmy szczęśliwi, a kluczem do tego szczęścia jest wiara w Boga oraz wartości katolickie, twierdziła z mocą. Z kolei dla Janiczka odejście żony miałoby szokiem. Z czasem aktor zaczął otwierać się na temat rozstania. Jeszcze niedawno w mediach opowiadał, że codziennie modli się o powrót ukochanej. Przyznał, że bardzo cierpi, ale pokłada swoją nadzieję w modlitwie oraz wierze. Sprawa rozwodowa nadal się toczy. Po odejściu żony aktora spotkała kolejna tragedia, zmarł jego ojciec. Do tego ma mieć ograniczony kontakt z córkami, za którymi bardzo tęskni. Ja jestem szczęśliwy, że po dwóch latach mogłem spokojnie porozmawiać z moją starszą córką. Brakuje mi jej, tak samo jak młodszej Lili. Kocham je bardzo, mówił w rozmowie. W rozmowie z portalem Show News nie krył, że ta trudna sytuacja wiele go kosztuje. Ukojenia szuka w pracy oraz wizytach u mamy. Niedawno relaksował się w ramionach Danuty Martyniuk, z którą szalał na parkiecie. Gwiazdor stulecia winnych nie traci również nadziei, że jeszcze uda mu się odzyskać rodzinę. Bardzo, ale to bardzo kocha swoją żonę i córki. Jest mu niezmiernie ciężko bez nich, ale nie traci nadziei. Arek wierzy, że to dla nich czas największej próby i nie zamierza się poddać, mówił portalowi Show News znajomy aktora.